Ach, kolejny piękny dzień. Ach, ale mi się dobrze spało. Nie ma to jak popracować w nocy i, i potem się dobrze, konkretnie wyspać. Obudzić się z rana. Mm. Uwielbiam to. O, skrzynia? Hmm. Skrzynia. Co my tu mamy? Jedzenie? Deski, dużo desek. I ubranie. W końcu ubranie. I to nie byle jakie. Hmm. Trzeba będzie to na siebie zarzucić, bo w końcu nie będę latał z gołą dupą. No to się ubiorę. No, teraz cieplej w dupsko. Cieplej. I pracować od razu można. Świetnie. Co my tam jeszcze mamy? Jabłko na śniadanie sobie wezmę. Deski, zabiorę deski. Przydadzą się na pewno. A to co to jest? Mikstura siły. Skąd to się tu wzięło? Mikstura siły? W ogóle co to za wymysł? No nic, napiję się. Ładnie pachnie. Hmm. No dobra, wyjdę przed dom, rozejrzę się, zobaczymy, co się dzieje. O, zaraz. Jakaś wiadomość. Hmm. Przeczytamy ją. Twoje dzisiejsze zadania to odbudowa domów, zebranie żyta, zaoranie pól, zasadzenie nowych nasion. Aha. Yy, okej. W porządku. Czyli ktoś już zaplanował mój dzień. Hmm. Skoro tak, to jeszcze przydałyby się jakieś narzędzia ogarnąć i w ogóle tutaj... Hmm. O, zaraz. Zaraz, zaraz. Widzę, że wieśniacy nie próżnują. To dobrze. Widocznie podłapali ode mnie to, jak wczoraj, wczoraj budowałem, pracowałem. No w porządku, ładnie wam to wyszło, panowie. Bardzo ładnie, robimy postępy. Widać, nie jestem tutaj sam. Ale wnętrze trochę bym zmienił.
To ciekawe. Schody na górę. Jest i mieszkanko. Proszę bardzo. Dzień dobry panu. Jak się pan czuje? Dobrze. A co do roboty się trzeba brać. Racja, racja. Nie ma co stać, bo dzień jest krótki. Także ja tutaj ogarnę sobie narzędzia. Drewno już mam. Drewno będzie bardzo pożyteczne, zwłaszcza że będę chciał się przeprowadzić tutaj do tego domku i niestety on trochę za ciasny jest. No, o tamtym pokoju to ja już nie wspomnę, bo jak śpię, to czuję, jak prawie deski kładą mi się z tych ścian na plecy. Ciasnota niesamowita, no ale <laughs> lepsze to niż spać pod gołym niebem. Zajrzyjmy do skrzyni. No i trochę naodkładali tutaj, widzę, że pracowali, pracowali, bo narzędzia podniszczone już są. Dużo kamienia, trochę ziemi, są i deski. No, w porządku, więc tak, zabiorę ze sobą kamień. Kamień na pewno mi się przyda. Deski, o, dużo patyków na narzędzia jest, w porządku. Trzeba będzie zrobić jakieś lepsze schodki, nawet są dwa, też mogą się przydać. Ziemia, ziemia, no tak, ziemia jest potrzebna, żeby wypełniać te wszystkie dziury po tej wichurze, więc wezmę ile się da. Hmm. Co my tu jeszcze mamy? Te zużyte narzędzia, to może wykorzystam je, żeby zniszczyć je do końca i potem zrobię nowe. Co my tu mamy jeszcze? Co my tu mamy jeszcze, co mogłoby mi się przydać? Żwiru jest dużo. Dużo jest żwiru, więc żwir jak najbardziej się przyda. Wezmę jeszcze trochę kamienia na wszelki wypadek. Węgiel. Węgiel oczywiście też powinien się przydać. Zróbmy teraz trochę pochodni, żeby rozświetlić całe to miasteczko, całą tą wieś, bo w nocy jest tu naprawdę niebywale ciemno. Patyki, patyki, dobrze, są patyki. Okej, może zróbmy sobie jeszcze kilka narzędzi, tak żeby już nie musieć się wracać. Co nam się przyda? Na pewno niszczy się już y, topór, więc zrobię drugi. Okej, będzie tutaj gotowy. Kilof, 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 kilof. Łopata jest. To weźmy sobie jeszcze jeden kilof. Dobrze, w porządku. To powinno wystarczyć na razie. No i rozejrzyjmy się, co tutaj jest dzisiaj do roboty. Zapewne jest sporo. Hmm. Co tak obserwujecie? Utknęliście tam na górze. Trzeba będzie jakoś zagospodarować to przejście, żeby tutaj można było normalnie chodzić, bo do niektórych domków w ogóle nie ma dostępu. Dzień dobry. Dzień dobry panu, jak się pan miewa? <laughs> To dobrze, ja też się wyspałem. No, biorę się do roboty. Kolejny piękny dzień przed nami, a jeszcze nic nie zrobiłem. Ale dopiero jest poranek, więc nie ma co się martwić. Okej, zaczniemy od tych kamieni, które tutaj pozostawały.
Widać, ściana trochę poległa, ale naprawimy, wszystko naprawimy. Dachu tutaj również trochę brakuje. Gdzie są deski? Tu są deski. Oj, ale, ale tak patrzę na tą miksturę. Nie wiem. Nie wiem. Pachnie jakoś znajomo, jakbym ją już kiedyś spożywał. Nie wiem, może, może rzeczywiście, może mi ją wieśniacy podawali, jak leżałem na wpół przytomny. Wypiję ją sobie. O, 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 no, czuję, jak mi mięśnie puchną. <laughs> Dobre to jest. <laughs> Prawie jak sok z gumi jagód. No, teraz, teraz jeszcze tylko, teraz jeszcze tylko, o, porządnej taczki chyba mi brakuje, żebym dźwigał to wszystko, no ale, no ale nieważne. Widzę, że dach tu jest zniszczony odrobinę, więc powinienem zrobić trochę dachówek, żeby, żeby tutaj wszystko ładnie było, pięknie. O, widzę, że jeszcze drzwi tutaj brakuje, także przy okazji zrobię i drzwi. No tak. Tyle dachówek powinno wystarczyć. Message zostawię sobie w ekwipunku. I kilka par drzwi, cztery powinny na razie być w porządku. Yy, powinny wystarczyć. Trzy, cztery. Gotowe. Ich będę musiał zająć się tutaj jeszcze tymi oknami. O, jak te drzwi ustawić tak, żeby nie przeszkadzały, jak się będzie wchodziło. O, w ten sposób będzie dobrze. Brakuje tu jeszcze schodków. Postawmy je tutaj, tak żeby wieśniacy nie mieli problemu z dotarciem do, do, do domu. No, bo różnie to z nimi bywa. Czasami potrafią otworzyć drzwi, czasami nie. Wstawmy jeszcze drzwi tak szybciutko tutaj, bo drzwi tych brakuje. Przeciąg jest, nie będzie dało się tutaj spać, jak będę chciał tutaj zamieszkać. Okej, jest idealnie. No i skończmy tamten budynek. Trochę roboty jest w wiosce i zejdzie się pewnie, ale może wezmę sobie nadgodziny. <laughs> To jakoś, jakoś szybko to zleci. Może w końcu doprowadzę to wszystko do porządku. Hmm. Co my tu jeszcze mamy? Spójrzmy tutaj. Tutaj widzę, że już ścieżkę nową wydeptali, ale coś tak krzywo trochę. Trzeba będzie trochę nad nią popracować. Mhm. Och, tutaj ściana zburzona jest. Dobrze, tutaj brakuje drzwi. O, gotowe. Tutaj następnych. Mam jeszcze drzwi jakieś? Mam, jeszcze mi zostały jedne. Jedna para drzwi, to zostawię je tutaj. Okej. No, coraz lepiej już to wygląda, ale zaraz. Tam jeszcze nie byłem.
Widzę, że pola już gotowe do zebrania. Trzeba będzie się tym zająć, bo widzę, że wieśniacy się nie palą do roboty. No nic. Coś czuję, że więcej tych miksturek będą musieli mi przygotować, jak ja mam tak zasuwać. O, tam jeszcze więcej domków. U, jak tu droga jest zasypana. Trzeba to naprawić. Niesamowicie wytelepało tą wioskę. Niesamowicie, naprawdę. Jeszcze nie widziałem, jeszcze nigdy nie widziałem takich... O, cześć krowa. Możesz się odsunąć, bo mi przeszkadzasz. Tak, przeszkadzasz. Chciałabyś mi dać mleko, ale ja niestety nie mam wiaderka żadnego, żeby cię wydoić, no. Więc musisz odejść. Dobra, ja się dalej biorę do roboty. Praca, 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 praca i jeszcze raz praca. Hmm. Teraz trzeba się nieźle zastanowić, jak to rozwiązać tutaj, dlatego że to nie jest taka prosta sprawa, dlatego, o, spójrzcie, tutaj dochodzą drzwi. O, w ten sposób to zrobimy. W ten sposób. Troszkę niewygodna sytuacja tutaj jest. No ale to w ten sposób powinno być najlepiej rozwiązane. Ja mam zamiar tutaj burzyć domów, żeby, wiecie, żeby to wszystko ładnie wyglądało, pięknie cacy. Chodzi o to, żeby, żeby wieśniacy czuli się jak u siebie, a nie ja tutaj miasto pozmieniam. <laughs> Miasto, jak, jakie miasto, wieś, pozmieniam im to wszystko, oni nie będą mogli się potem odnaleźć. Mam tu dachówki, to nie. E, nie mam schodów już. Ojej, tutaj widzę, że strasznie wysoko jest. Trzeba będzie się troszeczkę tym zająć. E, chyba jednak zostanę przy, przy wersji A, w której droga jest trochę wyżej. O, w ten sposób mniej więcej. Nie może, nie może tutaj za bardzo tak, wiecie, być pokręcone, żeby wieśniacy mo- mogli się odnaleźć. O, tak powinno być idealnie. Dostęp do domu już jest. Tylko jeszcze tutaj strasznie ziemią przysypało. Hmm. Ale to może innym razem to odkopię. Dobra, co my tu mamy? Jakąś ścieżkę. Ścieżka prowadzi, prowadzi do, do lasu. Jaki piękny las. Tajemniczy strasznie, ale tutaj widzę, że jest jeszcze jakaś resztka kopalni. Hmm. Zaraz, a tu? Ło, wieśniak utknął w domu. Hmm. Niesamowita sprawa, tu już nie będzie tak łatwo. Tam już po- potrzebne są uprawnienia alpinistyczne, bo <laughs> dosyć wysoko jest. Hmm.
Oho! Jakaś podziemna jaskinia. Przyjrzyjmy się jej dokładniej. Pełno w niej wody, zalana jest wodą. Pewnie po tej wichurze tak ją zalało, trzeba będzie to oczyścić. Nie da się tu nic więcej wydobyć, jak to jest tak wodą zalane, no ale trudno. Hmm, tak patrzę, tutaj trzeba, trzeba strop chyba pod, podtrzymać, bo jeżeli woda dalej będzie tak to podmywała, to nie wróżę dobrej przyszłości dla tego miejsca. Ktoś tu może zginąć, a na pewno nie będę to ja. Zróbmy więc sobie skrzynkę na narzędzia. Ehm, patyki. Gdzie ja mam patyki? Z tych patyków muszę e, zrobić trochę belek, które po, podtrzymają tutaj strop. O, tak powinno być dobrze. Gdzie są deski? O, idealnie. Teraz można już, można już czuć się bezpieczniej, ale to jeszcze nie jest to. Hmm. Przyda się tutaj jeszcze jedna. Gdzieś, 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 gdzieś na środku najlepiej jest ją postawić. O nie, zmoczyłem się. Zmoczyłem się. Och, ta powinna dać sobie radę, mam nadzieję. Cholera, cały mokry jestem teraz, no. No. Dobra, tutaj wrócę do kopalni później, jak tylko będę potrzebował surowców, zostawię sobie skrzynkę na narzędzia, dlatego że ona się tutaj przyda na pewno. Hmm. Wejdźmy do lasu, zobaczymy, co w lesie jest grane. Może mamy tutaj coś, co nam się przyda poza deskami. Masa drzewa jest tutaj, drewna właściwie. Drzew również. Jak tu jest pięknie, cicho. No, przejdę się tylko po okolicy, może znajdę jakieś grzyby na zupę. Nie widzę żadnych. Wiadomo, grzybów nie zbierze się tak od razu. Nie jest tak, że wchodzisz do lasu i grzyby same wskakują ci do koszyka, trzeba się trochę natrudzić. Ale widzę, że pełno jest tu dzikich zwierząt. Mam dobry pomysł. Żeby nie martwić się o jedzenie, ja zajmę się tymi polami, które tam są. Zbiorę żyto, pszenicę i inne zboża, tak aby mm, mieć, mieć czym zwabić je do wioski. Zrobię tam farmę. Na farmie będę miał yy, zwierzęta, które będą dawały mi mleko, będą dawały mi wełnę, jajka. No a dzięki temu człowiek będzie mógł przeżyć. Mm. Fajnie, fajnie. Prawdziwe wiejskie życie.
No, wcześniej jeszcze. Tak naprawdę jeszcze nic wielkiego dzisiaj nie zrobiłem, więc, więc jeszcze jest wcześnie. Hmm, spójrzmy, co może... Patrzę na te pola, one chyba wymagają jednak, żeby zebrać to wszystko i zasadzić jeszcze raz. Może, może się tym zajmę, tylko muszę, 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 muszę... Wiem, dzisiaj jeszcze zajmę się tym domem, dlatego że chciałbym się jak najszybciej przeprowadzić do niego. Na pewno przyda się oświetlenie, bo jest tutaj troszkę ciemno, więc yy, oświetlę sobie tutaj domek. Tutaj się przyda jedna, tutaj jeszcze jedna. No i w domu oczywiście. Tutaj powinno być dobrze. I myślę, że tutaj będzie dobrze. Teraz łóżko. Łóżko to jest ważna sprawa. Yy, mam wełnę, więc yy, dzięki niej będę mógł zbudować sobie łoże. Prawdziwe, miękkie łoże. No i wełna jako materac. Idealnie. Gdzie by było wygodnie, tak pomiędzy oknami, wydaje mi się, będzie dobrze. W ten sposób. No i powoli mogę już się tutaj przeprowadzać. Hmm, ale jakoś tak tu smutno i pusto. Spójrzmy, co ja tu jeszcze mogę wykombinować, żeby tu było bardziej kolorowo. Piękny obraz. Artystą nie jestem, ale zawsze to coś. Na pewno będzie ładniej. Gdzie ja sobie ten obraz umieszczę, tak żeby to było kolorowo? Że tutaj. Piękna latarnia morska. Tak jest. Zawsze, kiedy będę szedł spać, będę sobie na nią patrzył. O, tak. Dobra. Pochodnie przeniosę tutaj. No, teraz czuję się jak u siebie. Okej. W porządku. No i dobra, co ja tam miałem zrobić? Co ja miałem zrobić? Hmm. Miałem zebrać, zebrać żyto. Tak więc może teraz się tym zajmę. Okej. Zajmijmy się może najpierw tym polem. Trzeba to wszystko pozbierać, bo ja, ja, jak tego nie zrobię dzisiaj, to pewnie by zgniło. Nie może długo czekać na zebranie. Dobrze, teraz zasadzę nowe.
Widzisz, jak zgrabnie idzie, przyglądaj się, bo nie będę cały czas za ciebie tego robił, okej? No. Wiesz, ja też mam ograniczony czas i to tak naprawdę ja wam pokazuję, jak możecie sobie dawać świetnie radę beze mnie. Nie, no i oczywiście, ja mam chęci, naprawdę, ja chcę wam pomóc, ale, ale no w pewnych prostych rzeczach moglibyście mnie jakoś wyręczyć, bo no niestety ja jestem tylko jeden, a siły mam naprawdę ograniczone. Nie, miksturki? Nie, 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 nie idź po żadne mikstury, ja... O Jezu, mi, mi już jest sucho w ustach po tym, a ty jeszcze chcesz mnie tym poić? Dobre były, no nie powiem, ale wiecie, z dobrymi rzeczami nie można przesadzać. Bo potem to się może obrócić przeciwko mnie, a tego na pewno bym nie chciał. Ale tego się nazbierało. O Jezus, do wody powpadały. Widzisz, widzisz jak to prosto idzie. Wystarczy tylko wziąć nasiona i, i po prostu zasiać, no. Przyglądaj się, przyglądaj się. Tutaj jeszcze jedno zostało. Przyglądaj się, jak to się robi. Jedna grządka już gotowa. Druga również. Pięknie. Mam nadzieję, że się uczysz. Oj, tutaj większy kawał pola jest. Dam sobie radę. O, gotowe. Uff, to był kawał solidnej roboty. Mam nadzieję, że już tu nie ma więcej pól. O, chwilka. Jajeczko. Dzika kurka zostawiła, fajnie. Dobrze, teraz odłożę to wszystko, bo już ledwo to utrzymuję w rękach. E, o kieszeniach nie wspomnę, mam całe wypchane zbożem i nasionami. Także może lepiej ja to odłożę e, do skrzyni i coś mi się wydaje, że będę musiał zająć się jakimś magazynem, bo... A co ty robisz w moim łóżku? <laughs> Sprawdzasz, czy twarde, czy miękkie? Na pewno jest miękkie. Z dobrej wełny jest robione. No, to sobie postój jak chcesz. Nie chcesz? No to nie. I dobrze. Chociaż buty mogłeś wytrzepać. Okej. Zrobione. Odwaliłem kawał dobrej roboty, ale na tym dzień się nie może skończyć. Muszę zająć się skrzyniami, dlatego że yy, no nie udźwignę tego tutaj w jednej skrzyni wszystkiego. Może jeszcze dwie zrobię. Mhm.
I w domu obok, który tak pięknie rozbudowaliście, schowam całe, całe zboże i nasiona. Tam zrobimy tymczasowy magazyn. Okej, tutaj. Tutaj powinno być dobrze. Niech no ja się zastanowię, ile tutaj mam miejsca na te skrzynie. Mhm. Dobrze. Zróbmy, zróbmy to w ten sposób. Na razie powinno wystarczyć. Tutaj zrobimy nasiona. Tutaj zrobimy żyto. Oj, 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 schodki po drodze, schodki. Dobrze, wszystko pięknie, ładnie, cacy jest. Ale nie wiem, która jest godzina. Trzeba się rozejrzeć. Gdzie jest? Ło, to już tak późno. O, no, ale nie ma co. Sporo dzisiaj zrobiłem. Dzisiaj mogę się już przespać w moim nowym domku. Pochowam tylko te całe niepotrzebne graty, żeby, <laughs> wiecie, nie wysypało mi się z kieszeni, jak będę spał. O. Piękny zachód słońca. Ale okolica jest naprawdę przepiękna. Ech, no nic, kolejny piękny dzień sobie mija. Piczu sobie ciężko pracuje. Hmm. Już niedługo, mam nadzieję, ogarnę tą wioskę do stanu używalności, a potem zajmiemy się przyjemnościami. Mam już wiele planów. Wiele niesamowitych planów, dzięki którym to miejsce stanie się naprawdę bajecznym miejscem. Tymczasem muszę kończyć, bo robi się ciemno, a lepiej nie wiedzieć, co po zmroku się tutaj dzieje, dlatego wolę to przespać, położyć się spać i wstać nazajutrz kolejnego pięknego dnia i wziąć się do roboty. Siema, nara, pa.